Ohojo, ja jestem Tosirko, a to kolejny odcinek około 3-minutowej prezentacji, choć zarazem pierwszy przedstawiający anime. Na końcu tego filmu będzie znajdować się kilka słówek japońskich dla osób, które chciałyby się coś języka japońskiego nauczyć. Dzisiejsze anime nowe nie jest, ponieważ pierwsze odcinki wyszły w 2006 roku, ale od czegoś trzeba zacząć, prawda? A nie chcę polecać anime, którego są na przykład raptem dwa odcinki, bo sam nie wiem jeszcze, czy warto te anime polecać. Dlatego w tej serii możecie się spodziewać anime dawno zamkniętych, jak i takich, które dopiero wychodzą, ale minimum jest już 9 odcinków i kolejne będą kwestią czasu, chyba że <laughs> będzie 12-odcinkowe anime, więc tych odcinków za dużo nie będzie. Ja tu pitu pitu, a czas ucieka, więc przejdźmy do omawiania tego, co widzicie na ekranie. Anime nosi nazwę Gintama i posiada kompozycję epizodyczną, nie występuje tu ciągła fabuła. Każdy odcinek zawiera zazwyczaj całkowicie inny wątek, a odcinki są ze sobą bardzo, bardzo luźnie powiązane, choć zdarzają się wyjątki, że od czasu do czasu dłuższe epizody są rozłożone na kilka odcinków. Opowiada ono o losach samuraja żyjącego w Edo w trudnych czasach, ponieważ na ziemię przylatują kosmici. Nazywają się Amanto i zakazują walki mieczami. Przez to większość samurajów znika, a nasz bohater jest jakby reliktem przeszłości. Nasz protagonista wraz z dwójką przyjaciół i psem, którego głównym zajęciem jest gryzienie po głowie kogo tylko popadnie, zwykle naszego bohatera, prowadzi agencję najemników do wynajęcia, którzy zrobią wszystko oczywiście za odpowiednią cenę. Jakoś przecież trzeba zapłacić za czynsz i kolejne numery Shoujo Jumpa, które nasz bohater non-stop czyta. Czasami jednak mają oni kłopoty ze znalezieniem klientów i jak jakiś się pojawia, bywają bardzo zaskoczeni. Postacie w anime nie mają zbyt bogatej garderoby, jeśli nie występują w przebraniu, zazwyczaj chodzą ciągle w tych samych strojach, co nasuwa pytanie, czy często robią pranie, czy jednak mają dużą liczbę jednakowych zestawów. Mimo iż początkowo jesteśmy bombardowani masą humoru serwowanego przez praktycznie każdą postać występującą w tym anime, a nasz protagonista nie wygląda na kogoś silnego, w gruncie rzeczy to możemy zauważyć, że jest w pewnym sensie leniem, to jednak w najważniejszych momentach potrafi bardzo pozytywnie zaskoczyć i samemu zniszczyć maszynę wywołującą trzęsienie ziemi, a najlepsze jest to, że dokonuje tego drewnianym mieczem. Poza wspomnianą organizacją najemników, przez anime przewijają się również jednostki tzw. policji, do zwalczania przestępczości oczywiście. Choć bardziej wprowadzają oni chaos i kolejne momenty wywołujące uśmiech na twarzy, niż są odpowiedzialni za powstrzymanie kogokolwiek, to są bardzo ważnym elementem tego anime. Jeśli jesteście fanami anime w stylu komedii z elementami walki i science fiction, to zobaczcie kilka pierwszych odcinków i sami zdecydujcie, czy chcecie oglądać dalej. Tak jak wspominałem na początku, po filmie będzie japoński, więc zaczekajcie do końca, a tymczasem ja się żegnam, trzymajcie się, pa pa.